Siemanko, zapraszam Was na stronkę csgofast.com, gdzie możecie skorzystać z masy trybów i wygrywać skiny do CSGO. Strona jest w 100% wypłacalna, macie link do strony w opisie, polecam. Piona!
Możliwością rotacji na to Safixa do konektora czy przez dżunglę do bombsite'u. Dużo będzie się tutaj na pewno za chwilę działo. Jeszcze Michu z Mołotowem dorzuconym w stronę okna. Tam spalił się delikatnie na to Safix, musi się wycofać, musi chwilę teraz przeczekać, zaraz zrotuje do swoich kolegów, a tutaj już rozpoczyna się natarcie, Snatchie z jedną eliminacją, ale chwilę wcześniej na to Safix i ropz dokonali pierwszych fragów na konto ekipy mousesports. Teraz chwila wstrzymania, próbuje Snax przedostać się do BS-a, wypchnął chrisj'a z pozycji, Frozen złapany. No i teraz Snax sprytnie wskakuje na ninja, poszuka gdzieś w okolicy drugiej ninja swojego rywala, ale tych eliminacji jeszcze brakuje, teraz dopiero Snax, ale na to Safix i karrigan odpowiadają, zostaje sam Snatchie. No i nasz snajper z paczką na plecach, z 58 punktami zdrowia na koncie i podniesionym USP. Jeszcze spróbuje pod bombsite'em A dokonać, no wydaje się niemożliwego, bardzo trudne zadanie przed Snatchim, ale znalazł tę lukę czasową, tych kilka sekund, kiedy może podłożyć paczkę, nawet może się wycofać z tej pozycji. Poczeka zatem na to, co zrobi karrigan i na to Safix. Ci mają defuse kita, ci mają smoke'a u karrigana. Ten teraz wędruje pod paczkę i już in-game leader ekipy mousesports przebiega w międzyczasie na schodach, strzela na to Safix i on z trzecią eliminacją w rundzie pistoletowej. Mousesports zatem po długim boju w pierwszej rundzie na Mirażu okazuje się nieco lepsze.
Piątka Virtusów za chwileczkę pojawi się na środku i to no to Safix błyskawicznie jednym strzałem eliminuje phr Snaxa.
Uuu.
Snatchie odpowiada, ale i tak przewaga w pierwszych sekundach rundy numer 4 już po stronie broniącej.
No to boli, to na pewno jest bolesne dla zawodników Virtus.pro. Na szczęście odpowiedź od Snatchiego nadchodzi. Teraz jedna eliminacja, może być wyrównanie, może być jeszcze bardzo, bardzo dobrze w tej rundzie. Michu niepostrzeżenie przechodzi w stronę dżungli, tam jest ustawiony chrisj oraz ropz. Co prawda ten w ladder roomie tego pewnie nie namierzyłby Michu, ale wyeliminowanie Frozena jedną pesteczką, dlaczego by nie? Można też zapisać na swoim koncie taką eliminację, szczególnie, że daje to kontrolę nad bombsite'em, bo dopiero teraz, jak widzimy, karrigan i chrisj rotują w stronę dżungli, rotują w stronę ticketboxa, ale absolutnie nie wiedzą, czego się spodziewać. Wie, czego się spodziewać ropz, ale on nie wyeliminował Snatchiego, on ma dalej 7 punktów zdrowia, a pomaga Vegi, zdobywa tę ważną eliminację. Teraz jednak karrigan i chrisj przejmują inicjatywę, zostaje sam Michu. No na pewno został nam zawodnik, który może taką rundę wygrać, dostał chyba. Wtedy tego po stronie mousesports zabrakło. Dzisiaj jednak jest to widać zupełnie inna drużyna, taka, która po stronie CT jest bardzo dobrze przygotowana do zdobywania punktów. Na to Safix, zmiennik Woxika, gra też bardzo, bardzo poprawnie. Nie widać, jakby to była czwórka zawodników ekipy mousesports i jakiś dodatek, który błąka się po mapie, nie wiedząc co robić. Na to Safix jest naprawdę bardzo wartościowym dodatkiem na turnieju CS Summit do tego, co może zaprezentować ekipa mousesports i za chwilę być może Zdobędą ósmy punkt, choć jeszcze Vegi i Snatchie tutaj walczą. Była sytuacja 2 na 2. Karrigan i Nato Safix jednak ostatecznie zostają w sytuacji przewagi.
Vegi?
I poradzi sobie Nato Safix z tą paczką. Niestety, nie mogło być inaczej. Już na mapie Demirage jesteśmy
Oni też bardzo mocno poobijani. Ale może teraz, może właśnie w takiej rundzie z gorszym wyposażeniem to się uda. Może to będzie takie przełamanie Virtusów. Zobaczmy, Michu już z otwierającym trafieniem, zachowana AK-47. Jeszcze Frozen również ulega PHR-owi. phr z Krigiem. Będzie trzeba jeszcze ten karabin gdzieś po Michu znaleźć, ale bombę ostatecznie udaje się podłożyć. No i teraz 40 sekund przed Virtusami, ażeby tą bombę obronić. Pierwszy punkt z ulepszonymi pistoletami. Ależ to by na pewno wspomogło morale zawodników polskiej formacji. Coraz mniej czasu mają antyterroryści, ustawiają się dwójkowo od pozycji Z, ale to phr zdobywa trafienie. I Noda Savix też bardzo mocno poobijany. 37 punktów u niego pozostaje. ropz teraz z trafieniem, znaczy nie spodziewał się rywala jeszcze od kuchni. Też dziwnie, bo jednak to ktoś musiał na pewno od tej kuchni atakować. 3 na 2, ale antyterroryści ostatecznie tą pozycję odpuszczają. Dziwna decyzja, bo przecież tyle pieniędzy na ich koncie, ale Virtus...
ujęcia, już są obecni pod bombsite'em A, już czwórkowo odsmołkowane pozycje. Będą chcieli podkładać bombę i temu nikt nie zapobiegnie, a Vegi pięknie, na pamięć wręcz, na piksel wcelowany w schody, eliminuje ropza. Są odpowiedzi karrigan i Frozen, zatem teraz sytuacja była nawet z przewagą dla zawodników Mouse.
Ale właśnie. Na jak długo? Snatchie rozpoczynamy w rundzie numer 13. No tego nie widzieliśmy, o dziwo. Realizator niestety nam tego nie pokazał. Przysnął obserwator na ustawionym również obok niego bodajże wtedy Vegim. Numer 13. Snax teraz doskonale. Wychodzi przez smoka, zdobywa trafienie. Vegi też również fraguje z Chrisem Jayem. Ależ to pięknie układa się dla Polaków. Co prawda jeszcze nie ma bomby na plecach. Będzie musiał ktoś po nią wrócić. Aktualnie oddelegowany do tego zadania jest phr. No ale oczywiście Virtusi mają bardzo dużo czasu. No i dlaczego? Dlaczego tak długo musieliśmy czekać na takie wejście Virtusów, na takie rozpoczęcie? No widzieliśmy teraz każdy indywidualny pojedynek wygrany. Snax wychodzi przez smoka, bez najmniejszego problemu eliminuje ustawionego zawodnika strony CT właśnie na tej również pozycji. Eliminacja również dziś na drewnie. Wcześniej również Snachiemu udaje się zdobyć eliminację na lepiej. Być może jeszcze z tym wynikiem wrócą. Na to na pewno liczymy. A tu Snatchie rozpoczyna rundę numer 15. Vegi również dokłada trafienie na swoje konto. Na to Savix z odpowiedzią, ale i tak ta przewaga cały czas po stronie Virtusów jest. I chrisj jeszcze bardzo mocno poobijany za 50 punktów zdrowia. Terroryści jednak jeszcze nie wchodzą. Dopiero teraz zaczynają rotację na bombsite B. Ta bomba na plecach PHR-a za chwileczkę powinna gdzieś zostać tutaj przetransportowana, choć po tym takim agresywnym wejściu, po agresywnym rozpoczęciu rundy numer 15, teraz mamy przerwę, ale karrigan doskonale schodzący celownik na głowę Micha się tutaj znalazł. Snax również z trafieniem i sytuacja 3 na 2. Bomba zostanie podłożona. To już doskonale wiemy, ale czy ktoś sprawdza plecy? Czy Snatchie spodziewa się swojego rywala ustawionego od dywanu? Poczekajmy, nie! Snatchie wyeliminowany, chrisj dało sobie znak, ale jeszcze Snax zdobywa bardzo ważne trafienie i phr nam to wszystko zakończył. 10 do 5.
Wracamy, moi drodzy Państwo, do drugiej połowy spotkania mousesports kontra Virtus.pro. Tym razem strona polska po stronie broniącej z pistoletami, a mousesports już w ataku na bombsite'a. Jeszcze niestety nie dostaliśmy dźwięku z gry. Miejmy nadzieję, że to się za chwileczkę zmieni, ale w tej rundzie już jako pierwszy fraguje phr. Frozen z odpowiedzią i sytuacja 4 na 4, ale również Frozen po raz kolejny zdobywa trafienie. Jeszcze ropz, Michu z odpowiedzią, ale ropz niestety na nasze nieszczęście Virtus.pro nie dostrzegają. Będzie bardzo duży problem. Mousesports doskonale też wie, że taką rundę już, że taką mapę, przepraszam, już powinni zwyciężyć. No to Safix rozpoczyna. Dobry jeszcze boost przez swojego kolegę z drużyny. Bardzo dobry spawn przede wszystkim do tego, aby takiego boosta przeprowadzić. No i Vegi nawet nie zdążył oddać paru kroków, ażeby jeszcze powalczyć w rundzie numer 22 i został wyeliminowany. Frozen wchodzi jak do siebie. W rundzie poprzedniej 4 trafienia, teraz też jak natchniony wyeliminowany. Jeszcze Michu i już doskonale wiemy, co tutaj się święci. Snax zostaje sam na piątkę rywali z XM-ką. Oczywiście w najśmielszych snach nie wróżylibyśmy tutaj Snaxowi zwycięstwa w tej rundzie. Jeszcze namierzony, bez oddanego strzału. Gdzieś te punkty zdrowia mu umykają, Frozen doskonale wie, ale jednak Snax trafienie zdobędzie i on za K47 jeszcze pofraguje, jeszcze polepszy swoje statystyki, ale tutaj nie trzeba statystyk polepszać, tutaj trzeba rundę wygrywać. Co prawda na mapie The Mirage już takiej rundy nie zobaczymy, ale na Vertigo jeszcze zawodnicy Virtus.pro.
Dzieje się troszeczkę więcej pozytywnych rzeczy, choć końcówka pierwszej połowy była obiecująca, no to potem po zmianie stron mousesports doprowadziło bardzo szybko do swojego zwycięstwa. Teraz jednak pięknie walczy Vegi, 3 eliminacje dla niego. Zostaje sam chrisj na PHR-a, na Snatchiego i to właśnie snajper ekipy Virtus.pro
Bombsite A. Jest ustawiony Snatchie, jest ustawiony Vegi i to on fraguje jako pierwszy. Na daleki dystans, ale teraz zabrakło kul. Snatchie jeszcze będzie chciał jakkolwiek tutaj wspomóc. Chciał, ale ten flash niestety niezbyt dobrze dorzucony i karrigan po raz kolejny fraguje. Przewaga po stronie Virtus.pro na szczęście jeszcze, co prawda nie zdobyta, ale wróciła równowaga. Został wyeliminowany karrigan 3 na 3, ale karabiny również zachowane przez zawodników mousesports. phr również ze złapanym ropzem, Michu przed szansą i już tylko Frozen pozostaje sam, ale jego pozycja jest znana, będzie trzeba bronić tą bombę. phr ma defuse kita, phr teraz, czy na pierwsze tempo? No jeszcze nie, jeszcze szuka Frozen jak ustawiony od rampy i phr ostatecznie taki pojedynek wygrywa. Oczywiście jest czas, żeby bombę rozbroić. Mamy
tylko raz drgnięty tymi płomieniami, a sam przechodzi na pozycję, która kompletnie zaskakuje Snaxa. Teraz musi dobiec phr, on z eliminacją Snatchie w międzyczasie na drugim bombsite też robi robotę, bo to sprawia, że Nato Safix, ten stand-in po stronie mousesports, zostaje sam w klaczu 1 na 3. Ma bombę na plecach, ma tak naprawdę bombsite B, który stoi mu otworem. Jeszcze zgarnia tego turlającego się smoka po ziemi. Za chwilę dorzuci sobie granat dymny, tak by odciąć jedną z pozycji. No tak naprawdę podłożenie bomby w tym momencie nie stanowi dla niego żadnego problemu.
Bardzo odważnie zagrało Virtus.pro, przenieśli cały ciężar defensywy w stronę bombsite'u A. Szybka będzie rotacja Snatchiego, ale on sam wcale nie chce tak naprawdę rotować. Ma 6 HP. Poczeka defensywnie na pozycji, jest wcelowany właśnie w resp CT i tutaj o dziwo na to Safix przychodzi, no i proszę!
Jest ustawiony ropz na środku, to będzie trzeba na pewno skontrolować, ale Snatchie zdobywa trafienie. Teraz jednak po lewej stronie był ustawiony chrisj i Snatchie się tego nie spodziewał. phr na szczęście ratuje sytuację. 7 sekund, czasu coraz mniej. phr jeszcze próbuje tutaj podłożyć bomby jeszcze Notus Affix, ale nie ma takiej opcji. Mniejsza pozycja polskiego snajpera, a teraz właśnie wywołany Snatchie do odpowiedzi. Zdobywa trafienie na Karriganie, co prawda natychmiastowa odpowiedź, ale jest jeszcze Michu do pomocy i już sytuacja 4 na 3.
Szuka trafienia na to Safix, on w tym momencie jako pierwszy podniósł Galila, będzie w stanie tutaj jakoś zareagować na to, co robią jego rywale. ropz z jedną eliminacją, mamy wyrównanie 3 na 3. Przejęty jeszcze przez Frozena kolejny element wyposażenia. ropz w międzyczasie już ze snajperką. No i ta agresja chyba miałaby się za chwilę przenieść w stronę środka. Tam jest leżąca paczka, tam trzeba będzie jeszcze podejść. Podchodzi Michu i phr właśnie pod pozycję Małysza. Tu był ropz, tu był Frozen. Obie eliminacje zgarnięte przez zawodników polskiej drużyny. Zostaje na to Safix, no już po raz trzeci przynajmniej. W klaczu 1 versus 2, 1 versus 3. Wcześniej dwukrotnie obserwowaliśmy tego zawodnika. Zarówno za pierwszym, jak i za drugim razem zupełnie sobie w tej sytuacji nie poradził. Teraz powinno być podobnie. Ma 4 punkty zdrowia, ma wcelowanego Micha po drugiej stronie.
Tu jest ustawiony Michu, dobrze dorzucone granaty, ale nie ma mocnego na Micha. Michu z pierwszym otwierającym trafieniem, jeszcze zabezpieczona bomba, teraz oślepiona, ale gdzieś zauważył głowę Micha chrisj. I Vegi z odpowiedzią. I jeszcze Notusafix odpowiada, Notusafix po raz kolejny i sytuacja 2 na 2. Minuta do końca, bomba zostanie podłożona, snax oraz Snatchie przed nie lada wyzwaniem, co prawda teraz leżą tutaj smoki, ale terroryści zbyt wiele nie mają. Jeden jedyny flash pozostał w rękach Notusafixa. Snatchie oraz snax z jednym smokiem, z defuse kitem, no można by było to tak naraz broić, aż kusi ten jeden smoke oraz defuse kit w wyposażeniu snax, ale ten smoke jednak nie to pozycja Snatchie, co to był za strzał? ropz zostaje sam, ale jego pozycja też jest już znana, snax poobijany, snax celowany, no ale ta bomba jest brojona na raz 7-0, szczęśliwa siódemka pojawia wejście. No i dopiero później szuka się tych eliminacji, ale teraz Michu znajduje snax również, a i karrigan z odpowiedzią, tylko Snatchie zrobił bardzo dużą robotę phr, no daleki dystans, jednak ten Famas nie aż tak skuteczny, no tu Safix zdobywa trafienie. Ale ta sytuacja i tak korzystniejsza dla polskiej formacji. No tu Safix ustawiony, ten smoke za chwileczkę zajdzie, ale Vegi doskonale i tylko karrigan pozostaje przy życiu. Za chwileczkę snax z busta gdzieś z okolicy środka przez okienko będzie chciał wyskakiwać, to się udaje, już i on zauważony. Usłyszany przede wszystkim przez Karrigana i nie właśnie. Teraz karrigan musiałby zdobyć 4 trafienia, ażeby udało się Zagrać, ale nie. To Snatchie taką rundę zwyciężył 8-2.
Ho, ho, ho.
No jak myszy nie zdobywają 4 trafień, tak, rundę nie wygrywają.
Dużo będzie w stanie zrobić Virtus.pro. Na razie otwarcie od PHR-a daje nam nadzieję, że 10. punkt, ten, którego nie było w pierwszej połowie, a pewnie się go większość z nas spodziewała, może za chwilę się pojawić, ale karrigan i ropz z eliminacjami powrotnymi. Michu szybko poprawia. Mamy wyrównanie, mamy przejęty bombsite B, no i teraz chrisj, Frozen, karrigan. Muszą nieźle się pogłowić, jak tutaj ten bombsite odbić. Brakuje granatów, jest tylko jeden flash u karrigana. No przynajmniej nie będzie takiej sytuacji jak na mapie The Mirage w pierwszej rundzie, gdzie karrigan ze smokiem i z defuse kitem był w stanie całą sytuację zamknąć. Na razie podchodzi Frozen od schodków, tutaj już chrisj w samym bombsite atakuje pozycję PHR-a, ale jest eliminacja dla Micha, jest 3 na 2, chrisj i Frozen jeszcze walczą, są eliminacje. No i nagle Frozen kontra phr, jest defuse kit u zawodnika ze Słowacji, podchodzi jeszcze phr, nie ma eliminacji dla naszego zawodnika, a jest czas dla Frozena, by tę bombę rozbroić. No niesamowicie zagrał w tym momencie zawodnik Mouse.
Dołączy. Miejmy nadzieję, że nie z nożem w ręku, a z karabinem. I też z wcelowaniem w daną pozycję Vegi rozpoczyna fragowanie na bombsite, a natychmiastowo odpowiada jednak Frozen. Jego pozycja jest jednak już spalona i phr doskonale wystrzelił z tego SG. Trafiony Frozen prosto w głowę, można bombę podkładać. Teraz jednak snax ustawiony na plecach. Czy tam za chwileczkę zobaczymy kosę? Nie, to po dwóch różnych piętrach ustawieni zawodnicy Tero i zawodnicy CT. Snax na plecach, jedno trafienie, teraz jeszcze skany z tam, no tu Safix bardzo mocno poobijany. I niewiele zabrakło, żeby tym skanem swojego rywala wyeliminować, ale moi drodzy, mogę to śmiało powiedzieć, że Virtus.pro takiej rundy już przegrać nie może. No tu Safix tylko 20 punktów zdrowia. phr, snax i Snatchie jeszcze na tym bombsite. O i ten granat PHR może zaboleć, ale nie, jednak on nie trafiony phr, dobrze wychylony, 13-11.
Zaważy o losach tego jakże ważnego pojedynku.
Wymiana dwóch za jednego, ale teraz doskonale ropz i Vegi dodaje trafienie na swoje konto. Zobaczmy, gdzie jest ustawiony Frozen. Aż chciałbym zobaczyć, żeby teraz pośliznął się gdzieś na tej barierce, ale nie. On zdobywa trafienie, snax jednak z odpowiedzią zostaje tylko chrisj. I tak jak już wcześniej wspominaliśmy, on ze snajperką. Trzy snajperki po stronie broniącej tym razem nie przyniosły skutku. Wystarczy czekać. Panowie, proszę, stójmy w miejscu, poczekajmy na snajpera. Kiedy zdobędzie pierwsze trafienie natychmiastowo wychyla się drugi z zawodników, choć teraz jeszcze snax wychyla się. Chrisa J obija do 31 punktów zdrowia, jeszcze flesze zostają dorzucone, ależ dobrze oślepiony i mamy tą kosę od Snaxa!
Prawo do podjęcia decyzji. Być może mousesports było zaskoczone tak jak i my, że właśnie Vertigo będziemy oglądać około godziny 22:30, ale również około godziny 22:30 możemy ogłosić, że Virtus.pro jest o krok od zwycięstwa na mapie numer 2 w starciu z mousesports.
Ale teraz Snax, teraz phr i tylko Frozen oraz karrigan przy życiu. To, moi drodzy, wygląda jak 16 punkt dla zawodników Virtus.pro. To wygląda jak zakończenie mapy Vertigo. Ale oczywiście te emocje nam się dzisiaj nie skończą. Przecież Virtusi za chwileczkę po tym spotkaniu, po takiej dłuższej przerwie musimy przyznać, 20-30 minutowej, zmierzą się z zawodnikami Furii. A tam już oczywiście czekają brazylijscy zawodnicy. Myślę, że Virtusi jednak mogą spokojnie powalczyć. Na pewno podbudują się też po mapie Vertigo, zwłaszcza takimi strzałami, zwłaszcza taką rozgrzewką, gdzie już karrigan wyeliminowany strzałem prosto w głowę. Jeszcze Frozen pozostaje, ale jego pozycja